Cześć kochani, witam się z Wami serdecznie na moim kanale Ezo Tarot. W dniu dzisiejszym zrobimy sobie rozkład kart Tarota, czytanie, pytanie do kart, dlaczego on się nie odzywa, co się dzieje, że się nie odzywa, czyli poniekąd brak kontaktu chwilowy lub dłuższy, to się okaże tutaj w kartach, co nam dzisiaj wyjdzie, co karty nam pokażą. Na ten moment większość z Was wie, rozkład mam dzisiaj na dwie karty, synchronizujecie, wybieracie sobie jedną z kart. Karta numer 1, pokażę Wam bliżej, żebyście mogli sobie wybrać, zdecydować. Karta numer 1 i kamień do karty Noc Kairu. Zastanówcie się, pomyślcie, przemyślcie, czy karta numer 1 z Wami synchronizuje. Możecie przystopować. W momencie, kiedy już wiecie, włączacie ponownie play. Karta numer 2. Mamy kartę numer 2 i kwarc różowy przy karcie numer 2. Nie przedłużając, przejdziemy do pytań do kart, tak? No i przed nami karta numer 1. Karta numer 1 mówi nam, że Twoje modlitwy, afirmacje, wizualizacje pomogą Ci przyciągnąć miłość tej osoby, duszę tej osoby, to jest Twoja bratnia dusza i będziecie razem. Tak mniej więcej ta karta mówi. Celowo powiedziałam to żebyście jak gdyby nie sugerowali się tym, co ta karta zawiera, tak? Tylko jak gdyby synchronizowali z obrazkiem, który jest na karcie lub z kamieniem. No i co, kochani? Zaczynamy, tak? Zaczynamy. Najpierw postawię kartę anielską, anielską wiadomość przy tym pytaniu, przy tej relacji waszej, przy tej osobie, tak? Pytanie do kart odnośnie waszej relacji, danej osoby. Zobaczymy, co nam tu za chwilę wyjdzie. Kochani, wyszła karta Przemyśl to. Czyli wszystko, co jest związane z tą relacją, z tą osobą, z tym związkiem, należy przemyśleć raz jeszcze, czyli czy aby na pewno jesteście szczęśliwi lub szczęśliwe w tym związku, czy aby na pewno ta osoba daje Wam poczucie miłości, bezpieczeństwa, takiej relacji, której pragniecie, lub jeżeli naprawdę jest to uczucie i ta miłość z Waszej strony, czy nie warto po prostu zawalczyć o to uczucie ponownie, tak? Czyli karta Przemyśl to przy karcie numer 1. No i pytanie do kart. Tu mi się zaplątały dwie.
Oczyszczę sobie karty. I pytanie do kart. Co się dzieje u tej osoby? Zobaczcie, nawet nie zdążyłam w ogóle nic powiedzieć. O, karty wypadają same. Co się dzieje u tej osoby? Dzieje się to, kochani, że ta osoba bardzo za wami tęskni, skrywa swoje uczucia, nie ujawnia tych uczuć, udaje twardą, nieugiętą, udaje, no jeżeli chodzi o mężczyzn, to takiego mężczyznę, który chce wam udowodnić, że to on ma rację, on tu jest jak gdyby górą, to on tu rozkłada karty w tej relacji. Kochani, ale nie do końca tak jest, jeżeli chodzi o mężczyznę, tak? Bo on w głębi serca tęskni za wami, ma żal, smutek w sercu, jakąś sprawę, której nie może dokończyć, zakończyć, jakieś problemy przy swoim domu, ogólne problemy ze sobą i z ułożeniem sobie życia i szczęścia. To tak jakby ta osoba pragnęła szczęścia, którego mieć nie może na ten moment i to doprowadza wręcz do furii, tak? Słuchajcie, co dalej? Osoba, która w życiu teraz przechodzi ciężki moment, ciężką, trudną sytuację, uczuciową również, uczuciową i taką, bym powiedziała, życiową ogólnie. Może to mieć związek z jakimiś sprawami materialnymi lub mieszkaniowymi, tak? Jest ogólne przemyślenie, analiza i myślenie nad tym, co się wydarzyło, nie tylko między wami, ale jak gdyby ta osoba myśli o tym, analizuje swoje życie, co się działo w jego życiu, w jej życiu do tej pory. Jeżeli chodzi o kobietę, kochani, jeżeli chodzi o kobietę, co się dzieje w życiu tej osoby? Tam mówiłam, że to mężczyzna taką twarz próbuje nieugiętą przed wami pokazać, tak, że on ma rację i tak dalej. Jeżeli chodzi o kobietę, to kobieta tu jest uparta, mega uparta i idzie w zaparte po prostu, bym tak to powiedziała, tak? Co jeszcze? Co słychać u tej osoby? U tej osoby bardzo dużo się teraz dzieje. Bardzo dużo zmian. Tu bym też powiedziała, że jest jakaś osoba w życiu tej osoby, czyli partnera lub partnerki, o którą pytacie, która manipuluje tą osobą, próbuje przyszantażować tą osobę czymś, tak? Czymś, ta osoba jest związana z tym manipulatorem, że tak to nazwę, tak? Tam ten manipulator próbuje czymś zatrzymać tą osobę, o którą pytacie tu i teraz na ten moment, tak? Dobrze, przechodzimy dalej. Zobaczymy, co ta osoba o tobie myśli lub do ciebie czuje. Co ta osoba o tobie myśli lub do ciebie czuje. Karty same wypadają.
Kochani, miłość. Miłość, niespełniona miłość, niespełnione pragnienie, chęć bycia razem niespełniona. To tak jakbyście marzyli o super luksusowych wakacjach, na które was na ten moment nie stać lub <clears throat> po prostu <clears throat> nie możecie sobie pozwolić z różnych przyczyn na ten wyjazd. Przy tej osobie, ta osoba czuje tak do was, takie uczucie, tak? Czyli fizycznie chciałaby być z wami, uczuciowo chciałaby być z wami. Niestety fizycznie i realnie to jest niemożliwe na ten moment. Dla części z was będzie to zabrzmi brzydko problemem, bo to nie chodzi o problem, tylko jak gdyby dla części z was osoba, o którą pytacie, może mieć dzieci i te dzieci są jak gdyby kotwicą, która trzyma te osoby przy starym związku, przy starej relacji, przy jej domu, tak? Tu może być też właśnie ten szantaż, który wcześniej mi wyszedł, tu może też z tego wynikać. Tak to wygląda. Kochani, tu jeszcze co mi się pokazuje? Zdrada przyjaciółki lub przyjaciela przy was. Czyli co ta osoba czuje do was. Tej osobie ktoś tutaj ewidentnie miesza w głowie. Miesza w głowie na takiej zasadzie, że tłumaczy jej albo mówi, co ty robisz, tak, że no nie zbudujesz szczęścia i tak dalej. Miesza, po prostu miesza. Jakaś osoba tu bardzo miesza. Przy osobie, o którą pytacie, przy partnerze lub partnerce, o którą pytacie na ten moment. Ktoś tu bardzo miesza, bardzo, bardzo coś tutaj po prostu próbuje odsunąć tą osobę od was. Ale uczucie jest. Jest uczucie ze strony tej osoby. Taka, powiem wam, no bratnia dusza, no, bratnia dusza. Tu jest bratnia dusza dla mnie. Dla części z was będzie to też relacja karmiczna, chociaż bardziej mi tutaj promieniuje bratnia dusza, ale część z was może czuć taką relację właśnie tego niespełnionego szczęścia. Co ta osoba chciałaby ci powiedzieć? Co chciałaby ci powiedzieć? Że jest rozdarta, że jest rozdarta, niespełniona. Tu są myśli o was, myśli o was. Ta osoba stara się zapomnieć, stara się uciec od tego uczucia i stara się jakby poukładać sobie życie bez was, ale to jest bardzo ciężkie dla tej osoby. To jest bardzo ciężkie, bo ta dusza tej osoby jak gdyby pragnie być z waszą, z duszą waszej osoby, że tak powiem, tak? Tu jest to połączenie. Kochani, Teraz pytanie, dlaczego ta osoba się do Was nie odzywa? Dlaczego ta osoba się do Was nie odzywa? Wiecie co? Już mi tu wychodzą, zaraz Wam powiem, dlaczego ta osoba się do Was nie odzywa. Zobaczcie, nawet kart nie musiałam wyciągać, bo po prostu wypadają same. Bo był moment w życiu tej osoby i tu mi się pokazuje ta osoba jako głupiec, ale żebyście źle mnie nie zrozumieli. Ta osoba w pewnym momencie swojego życia marzyła, energia działa w dwie strony, może to być też, mogą tu się pokazywać też wasze marzenia, marzyła o tym, że wam się ułoży, że będziecie razem, że będzie wszystko super, świetnie i wszystko się poukłada i tak dalej. A te marzenia były złudne, coś pokrzyżowało te plany. Ta osoba na ten moment próbuje sobie ułożyć życie. Zobaczymy, czy się odezwie, bo mi się tutaj przedstawia, że tak, ona myśli o tym, że jeszcze trochę i nie wytrzyma, na zasadzie nie wytrzyma i się odezwie. Tu jest dla mnie przekaz, tak? Zaraz zobaczymy, czy się do Was odezwie. Odezwie się, kochani. Ona teraz się mota z myślami i w ogóle tu na zasadzie dla części z Was konflikt jakiś mega był i nawet brzydkie jakieś takie, może nie brzydkie słowa, ale po prostu powiedzieliście sobie coś, czego żałujecie i w obie strony, i jedno i drugie. I będzie nowy początek dla Was. Kochani, nowy początek, nowe zaczęcie, czyli ta osoba do Was wróci i się do Was odezwie. Karty stawiam, czy się do Was odezwie na najbliższy miesiąc. Te karty będą rezonować na najbliższy miesiąc, czy się do Was odezwie od daty postawienia, czyli od dziś. Kochani, super, przechodzimy do karty numer 2. Mam nadzieję, że jakieś informacje uzyskaliście, czegoś się dowiedzieliście, coś tutaj dla Was zostało powiedziane. Czekam na komentarze po prostu od Was, tak? Jak karty rezonują z Waszą sytuacją, z Waszymi osobami. No i ja przechodzę po prostu teraz do karty numer 2. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Kochani, i jest karta numer 2. I kochani, i tutaj już Wam mówię, co ta karta oznacza. Ktoś z Waszej przeszłości powróci do Waszego życia. Czyli widzicie, czy się odezwie, nawet wybierając kartę, macie odpowiedź, tak? Ktoś z Waszej przeszłości powróci do Waszego życia. Czyli jak gdyby odnowienie relacji, odnowienie związku. Kochani, stawiamy kartę anielską, anielska wiadomość dla Was i zobaczcie, już nawet wypadła.
Kochani, pokojowe rozwiązanie, czyli kompromis. Kompromis. Musicie iść w danym momencie na kompromis. Czyli każdy z Was coś poświęca dla tej relacji, tak to mi się tu przedstawia, tak? Kompromis, pokojowe rozwiązanie. Ale karta sama w sobie mówi, że ktoś z Waszej przeszłości powróci do Waszego życia, czyli to, na co czekacie, się spełni, tak? No i okej, zaczynamy dalej. Oczyszczę karty. To samo pytanie do kart przy rozkładzie dla karty numer 2. I już zaczynamy. Co u tej osoby się dzieje, co u tej osoby słychać na ten moment. Nie będę, zostawiam inną talią, żeby nie było. W każdym bądź razie przy tej osobie jakieś sprawy urzędowe, sprawy sądowe, mogą być to sprawy związane z jakimiś finansami, długami, coś za tą osobą się ciągnie niefajnego, jakieś problemy przy jej domu. Centralnie te problemy mają związek z takimi realnymi rzeczami nieduchowymi, chociaż zaraz do tego przejdziemy. Na ten moment sprawy sądowe, urzędowe, problemy finansowe, jakieś długi zaciągnięte lub niespłacone. Kochani, ta osoba próbuje poukładać sobie życie na ten moment, próbuje coś spłacić, coś załatwić, coś załagodzić, jakąś sytuację. Co jeszcze? Co się u tej osoby dzieje? Tęskni. Tęskni. No samo pytanie widać, jest brak kontaktu, dlaczego się nie odzywa? Chwilowy czy dłuższy, to nie ma znaczenia w tym momencie. Relacja między wami, w jakiej jesteście, czy to jest miłosny trójkąt, czy też inna relacja, też nie ma znaczenia. Chodzi o uczucia i energię, które tutaj mi się pokazują. Tęskni, żałuje czegoś, co się wydarzyło między wami. Tak naprawdę to nie było potrzebne. To nie było potrzebne i nie musiało się wcale zadziać. Temu można było zapobiec, co się między wami wydarzyło. Kochani, ta osoba ma do was uczucia. Wybiegam teraz do pytania numer 2, co ona myśli do was, co ona myśli o was, co do was czuje, ale ona wychodzi cały czas z uczuciem do was. Te uczucia, które ona do was ma i do was mówi, są szczere. Mimo tego, że ta osoba jest bardzo niepoukładana i czasami sprawia wrażenie, jakby jej nie zależało, tak? Jakby miała to, brzydko mówiąc, i za plecami, jakby na ten moment ten związek zostawiła za plecami, ale to nieprawda, jej tej osobie zależy. Ta osoba jest bardzo taka niedowartościowana wbrew pozorom i ma niską samoocenę. Tak mi się to pokazuje tutaj. Czyli może sprawiać wrażenie innej osoby, ale na ten moment ma niską samoocenę ta osoba. Brakuje jej tej miłości, uczucia, zrozumienia w życiu. Dlatego może sprawiać wrażenie takiej osoby trudnej, ciężko od niej jak gdyby uzyskać jakąś odpowiedź i decyzję w jakiejś sprawie, tak? Co ta osoba myśli o tobie, co czuje, czyli już tam trochę odpowiedziałam na to pytanie, ale zobaczymy dalej. Co ta osoba myśli o tobie, co czuje?
Co myśli o Tobie, co czuje? Tu jest trochę spokojniej. Boi się ta osoba, że straciła Cię już na zawsze, że jak gdyby urwałaś, nie będziesz chciała znać tej osoby, że źle wybrała. Słuchajcie, ta osoba ma poczucie, że źle wybrała, że źle zrobiła, że niepotrzebna była ta kłótnia, niepotrzebne było rozstanie, niepotrzebne było rozstanie między wami i odcięcie tej relacji, gdyż ona na ten moment się męczy, tak? Męczy, czuje tą potrzebę bycia z wami, kontaktu z wami. Źle wybrała po prostu ta osoba i ona to czuje teraz, to uczucie, tak? I zły wybór przy niej. Zobaczymy, co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć na ten moment, na tą chwilę, tak? Kochani, zaraz Wam powiem. Kochani, powiem Wam tak, co ona chciałaby Ci powiedzieć na ten moment, na tą chwilę. Dla części z Was będzie to osoba już po przejściach i osoba, która ma jakiś bagaż życiowy za sobą, doświadczeń, że tak to nazwę. Osoby, które oczekują takiej informacji, to wiedzą, co ja mówię, co przekazuję w tym momencie. W każdym bądź razie chciałaby ta osoba zacząć od początku. Jakby zamknąć ten etap, który Wam się nie udał i zacząć to od początku. Ona czeka też dla części z Was na ruch z Waszej strony. Nie będzie chciała się narzucać lub nie będzie chciała powielać starych błędów, że tak powiem, tak? Tu jest problemem dużym, finanse są przy tej osobie. Finanse są problemem przy tej osobie. Co jeszcze jest problemem? Powiem Wam, że dla części z Was, tu mam taką informację, taką myśl, że gdzieś tam jest dziecko w drodze. Czyli coś się zadziało, albo ktoś wrócił na chwilę do byłej partnerki, partnera, no i się zadziało, tak? Jest teraz po prostu rozpacz, to nawet by mało powiedziane, ale to jest taki zmuszony wybór, w sensie odpowiedzialność i tak dalej. Ale to jest tylko dla części z Was, w sensie nawet bym powiedziała, że to jest informacja dla jednej, dwóch osób. Tak mi się pokazuje, że taka informacja dla jednej, dwóch osób. Kochani, no co jeszcze? Na pewno to jest problem finansowy przy tej osobie. Tej osobie cały czas w życiu coś się nie udaje, coś nie wychodzi, ona nie może poukładać tego życia, tak? Tak jakby chciała, żeby ono wyglądało. Ma problem z utworzeniem szczęśliwego związku.
Ona by chciała jak gdyby zrozumienia, ale ciężko jest ją zrozumieć, bo ona ma blokadę i ciężko dotrzeć do tej osoby. Nawet jakbyście chcieli jej pomóc i zrozumieć ją, to jest bardzo ciężko. Jej obroną jest atak, bym tak to powiedziała. Zobaczymy teraz, dlaczego ta osoba się do Was nie odzywa, czyli zasadnicze pytanie z rozkładu. Dlaczego ona się nie odzywa? Ona na ten moment nie wie, czego chce. Ona nie wie, czego chce na ten moment. Ona chce jak gdyby poukładać pewne rzeczy, skupić się na sobie i pieniądze, pospłacać jakieś długi. Cały czas mi tu przechodzą pieniądze, że jakiś problem finansowy. Ona chce pozamykać jakieś sprawy przy swoim domu. Przy swoim domu jakieś sprawy finansowe chce pozamykać i zacząć coś od nowa, jakiś nowy początek. Na ten moment ona ma dużo takich jak gdyby wrogów, to może źle powiedziane, ale takich sępów, które krążą nad jej głową i ona nie może się skupić za bardzo na sobie, bo stoi pod ścianą na ten moment. Zobaczymy dalej, tak? Czy ona się do ciebie odezwie? Boi się odezwać, kochani, boi się odezwać. Boi się odezwać. Boi się odezwać, bo tu jest jak gdyby między wami, z waszej strony, jak gdyby widzę, z osób pytających strony, rozczarowanie partnerem, czyli myśleliście, oczekiwaliście zupełnie czego innego, ta osoba okazała się zupełnie inna, tak? Ale na ten moment bratnia dusza jak nic mi wychodzi i to po prostu taka chemia, chemia kochanków, chemia romansu, po prostu mega, mega taka chemia fizyczna bardzo tutaj. Miłość, tu jest uczucie, ale tu jest bardziej taka chemia, no po prostu taka, której nie można się oprzeć i bardzo taka fizyczna, bym powiedziała. Osoby, podejrzewam, że rozumiecie, o co mi chodzi. Ta osoba ucieka, boi się, boi się zaangażowania, boi się zobowiązania, boi się stałego związku. Dlatego urywa ten kontakt, dlatego się nie odzywa na ten moment, tak? Ale wszystko wskazuje na to, że się do Was odezwie. Tak jak mówię, to jest miesiąc, rezonacja miesiąc daje, tak? Na to pytanie. Jeszcze zobaczymy może ewentualnie co ukryte, czego nie widać przed naszym okiem, bo tam wszystko było takie jasne, tutaj nie jest do końca, tu są różne... Ta osoba odpiera jakieś zarzuty, tu jest ciągle finansowy problem, ciągle pokazuje mi się finansowy problem, coś się dzieje przy finansach przy tej osobie. No i część z tych osób ma rodzinę, drugi związek, czyli tu może też wchodzić w grę miłosny trójkąt dla Was, kochani. Ale ta osoba się do Was odezwie. Ona jest związana finansami, jak gdyby z rodziną. Praca, tu jest zmiana pracy lub chęć zmiany pracy, chęć zarabiania więcej pieniędzy, gotówki, tak, potrzeba spłaty lub jakieś zobowiązanie finansowe na ten moment. No i kochani, no i co? No i tyle. Tyle z tego czytania dla karty numer 2. Ta osoba się do Was odezwie, rezonacja tu mi się pokazuje bardziej na koniec miesiąca, od daty postawienia kart, czyli od dzisiaj. Pamiętajcie, że to jest rozkład ogólny, nie z każdym może synchronizować, ale na pewno z wieloma z Was będzie synchronizował. Także czekam na komentarze, czekam na Wasze tutaj opinie, jak moje karty synchronizują z Wami, czy podobało Wam się czytanie, pomysły na nowe czytania. Jeżeli macie jakieś pomysły, piszcie, oczywiście wszystko będę planować, będę próbować robić dla Was rozkłady. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za czas spędzony ze mną. No i co, kochani, życzę Wam wszystkiego najlepszego, wszystkiego cudownego, dużo miłości i spełnienia marzeń. No i widzimy się w kolejnym czytaniu. Pozdrawiam gorąco, cześć!